To możemy zaczynać. Witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej, która jest poświęcona tak naprawdę dwóm tematom. Pierwszy to wizualizację nowego dworca we Włocławku. Jak widać tutaj na planszach, e, otrzymaliśmy od projektantów, e, z którymi umowę podpisało P K P, e, pierwsze wizualizacje dworca. E, Chcę także pokazać je przede wszystkim mieszkańcom, bo to mieszkańcom ma służyć ten dworzec. Przypomnę tylko, że w maju tego roku podpisała zostana, została umowa, został rozstrzygnięty przetarg na wybór projektantów dworca. Natomiast jeśli chodzi o dalszy plan prac, jeżeli chodzi o harmonogram, to na dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku planowane jest rozpoczęcie pra-, prac budowlanych, czyli w przyszłym roku już te prace budowlane powinny się rozpocząć. Przed nami jeszcze oczywiście, e, czekamy na ostateczny projekt, e, i przed nami przetarg na wykonawcę robót. Natomiast jeśli chodzi o samą datę oddania dworca we Włocławku do użytku, to będzie dwudziesty, y, taka wstępna data to jest dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja osobiście bardzo się cieszę, że te wszystkie starania dotyczące wpisania dworca do programu inwestycji dworcowych przyniosły rezultaty. E, przypomnę, że jest to największy w historii P K P program modernizacji dworców. E, on objął bardzo wiele dworców w całej Polsce, e, ale nasz dworzec włocławski jest jednym z tych, które będą realizowane w pierwszej kolejności. Ale to nie jest jedyny temat dzisiejszej konferencji, bo tak jak zapowiadałam po konwencji Prawa i Sprawiedliwości w Toruniu, podczas której pan premier Mateusz Morawiecki mówił o potrzebie rozwoju turystyki w naszym regionie, zapowiadałam wtedy, że ja także przedstawię swój plan rozwoju turystyki dla naszego regionu i dzisiaj chciałabym o tym powiedzieć. Dlaczego połączyłam to z tematem dworca? Dlatego, że nowy dworzec powinien być wizytówką naszego miasta i powinien przede wszystkim nie odstraszać turystów. Często niestety teraz wiemy, jaka jest sytuacja, wiemy, jak dworzec wygląda. Na pewno nie jest on obecnie wizytówką Włocławka, więc jest to jeden z takich elementów, które także do zmiany wizerunku naszego miasta się przyczynią. Ale wracając do tematu rozwoju turystycznego. W pierwszej kolejności chciałam zapowiedzieć powstanie Stowarzyszenia Mieszkańców Gmin Nadwiślańskich.
Bo to wokół Wisły chciałabym skupić nasz rozwój turystyczny. Mówi się, że Wisła to jest jeden z takich elementów, które zawsze łączyły Polaków. I ja się z tym zgadzam. I powinniśmy wykorzystać wreszcie potencjał Wisły, powinniśmy wykorzystać te możliwości, które z Wisłą się wiążą. Dlatego zapraszam wszystkich, wszystkie osoby zainteresowane do dołączenia do stowarzyszenia, ponieważ ja wychodzę z założenia, że wszelkie zmiany, wszelkie plany powinny być przede wszystkim w pierwszej kolejności skonsultowane z mieszkańcami. Chcemy wspólnie przygotować konkretny plan rozwoju turystyki, konkretne zadania. Jeśli chodzi o e, tutaj moje priorytety w tym zakresie, e, pozwolą Państwo, że będę szła wzdłuż biegu Wisły. E, chciałabym zacząć od Dobrzynia nad Wisłą. E, Dobrzyń nad Wisłą to jest gmina, w której się wychowałam, e, która ma ogromny potencjał. W samym Dobrzyniu, e, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale trenowali tam zawodnicy i z Dobrzynia pochodzą zawodnicy, którzy są mistrzami świata, mistrzami Europy w żeglarstwie, w windsurfingu. Niestety rzadko się o tym mówi, mówi się o tym zdecydowanie za mało. Dlatego Dobrzyń nad Wisłą chciałabym potraktować jako taką wodną bramę do naszego województwa i za-, doprowadzić do inwestycji w przystań, która będzie przyciągać turystów, z drugiej strony będzie bazą dla sportowców, ponieważ na tym odcinku, a właściwie na odcinku od Płocka do Włocławka mamy bardzo dobre, chyba najlepsze w Polsce warunki do uprawiania tego typu sportów wodnych i ten potencjał musi zostać wykorzystany. Oprócz przystani chciałabym, żeby powstała tam także baza właśnie dla Dobrzyńskiego Klubu Żeglarskiego, dla sportowców, którzy chcą się w tym kierunku rozwijać. Idąc dalej, e, mamy wspaniałą marinę w Zarzeczewie, niestety podupadającą. Rozmawiałam z przedstawicielami zarządu spółki Orlen, którzy są zainteresowani tym, żeby przywrócić marinie dawną świetność. To będzie jeden z moich kolejnych celów, które chciałabym zrealizować. Przede wszystkim możemy tam stworzyć naprawdę perełkę, jeśli chodzi o infrastrukturę nadbrzeżną. Miejsca noclegowe, gastronomia i przede wszystkim same warunki, żeby wszyscy mogli korzystać z tej przestrzeni w sposób bezpieczny i wygodny. To jest, tutaj mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia, ale jestem pewna, że we współpracy z Orlenem, z Anwilem uda się tego dokonać.
Kolejny punkt to jest przystań OSiR we Włocławku. Bardzo się cieszę, że miastu udało się pozyskać środki na jej rozbudowę, ponieważ to także był do tej pory ogromny niewykorzystany potencjał. Środki unijne na pewno będą bardzo pomocne w tym, żeby tą przystań rozbudowywać, żeby w okresie letnim stała się takim miejscem, które będzie bardzo oblegane, z którego będzie korzystać wiele osób. Ja też deklaruję, że w ramach środków z budżetu państwa będziemy, wy-, będziemy chcieli wygospodarować środki na rozbudowę tego typu obiektów. Kolejny punkt to Nieszawa, czyli idziemy dalej wzdłuż Wisły. Prom w Nieszawie ma oczywiście, spełnia wiele zadań czysto funkcjonalnych, przeprawa wodna, ale może być także miejscem i może być elementem, który będzie przyciągał turystów i który stanie się jednym z takich elementów na tej ścieżce właśnie turystycznej naszego województwa. Dlatego chciałabym także w Nieszawie, aby pojawiła się ciekawa, dobrze przygotowana infrastruktura nadbrzeżna, która w połączeniu właśnie z tą przeprawą promową będzie kolejnym wabikiem turystycznym. I oczywiście Ciechocinek. Miasto, które jedno, wydaje mi się, że chyba najbardziej znane w Polsce uzdrowisko, znane także w Europie. Niestety obecnie miasto nie rozwija się w takim tempie, jak powinno, nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału. Dlatego od dłuższego czasu prowadzimy rozmowy w sprawie zapewnienia środków na wykup basenu termalno-solankowego z rąk prywatnego właściciela i później zdobycie środków na jego renowację. To jest bardzo duże i bardzo trudne zadanie, ale jestem przekonana, że dzięki temu Ciechocinek zyska nowy impuls dla rozwoju i cały nasz region zyska na tym turystycznie. I to, co w mojej opinii będzie też takim wabikiem dla turystów, to Festiwal Wisły. Jeżeli ktoś z Państwa uczestniczył w tym festiwalu w tym roku, mogliście Państwo zobaczyć, że to jest wydarzenie z ogromnym potencjałem. Chciałabym i będę działać w kierunku tego, żeby stał się to flagowy festiwal dla naszego województwa, największy, z wielomilionowym budżetem, który przyciągnie zarówno zagraniczne gwiazdy, które będą mogły koncertować we Włocławku, ale przyciągnie przede wszystkim turystów i będzie się cieszył też zainteresowaniem mieszkańców. Jestem po rozmowach z organizatorami, zaplanowaliśmy już pewne działania i chcemy, żeby w przyszłym roku ten festiwal stał się już na tyle znany, że mieszkańcy z różnych regionów Polski będą przyjeżdżać, będą chcieli w nim uczestniczyć i stanie się to takim punktem obowiązkowym na mapie festiwalowej Polski. Jeśli chodzi o to też, co do tej pory udało się zrobić. Powiedziałam już o wielu tych działaniach, które zostały rozpoczęte. Częścią tych działań jest oczywiście też dworzec, jest basen termalno-solankowy w Ciechocinku. Ale ja wierzę też, że promować nasz region mogą we wspaniały sposób koła gospodyń wiejskich i organizacje pozarządowe. Wiele już to robi i robią to w naprawdę wspaniały sposób. Ja także się do tego przyłączyłam i dzięki współpracy właśnie ze stowarzyszeniami, z kołami gospodyń wiejskich udało nam się w ostatnim czasie wydać także przewodnik po Kujawach i ziemi dobrzyńskiej. To jest książka Niesamowite Kujawy i Ziemia Dobrzyńska. Chcieliśmy do tego podejść w taki sposób niestandardowy. Chcieliśmy przede wszystkim pokazać nasz region od strony bardziej od strony legend, od strony różnego rodzaju historii. Wybieraliśmy miejsca też często nietypowe. Chcemy właśnie w ciekawy sposób promować Kujawy i ziemię dobrzyńską i takie inicjatywy to jest dopiero początek. Oprócz tego udało nam się także e, wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich Różanka wydać przewodnik kulinarny po Kujawach i ziemi dobrzyńskiej, gdzie też można znaleźć wiele ciekawych przepisów z naszego regionu. I tak jak mówię, to jest pewien pakiet działań, które się wzajemnie uzupełniają. Z jednej strony twarda infrastruktura, inwestycje w rozwój infrastruktury nadbrzeżnej, która jest konieczna, jeżeli chcemy przyciągnąć turystów. Z drugiej strony te działania miękkie, działania promocyjne, te, które się skupiają właśnie na pokazywaniu tego, że nasz region ma potencjał, że jest piękny, że warto zapraszać do niego mieszkańców innych regionów Polski. I chciałam dodać jeszcze jedną rzecz. Nie może być takiej sytuacji, że samorząd województwa skupia się tylko na promocji wybranych miast. Jeżeli Włocławek powinien być tak samo promowany jak Toruń czy Bydgoszcz. I moim celem będzie także to, żeby te środki przeznaczone na promocję turystyki także skupiały się na promocji Włocławka, bo naprawdę Włocławek ma ogromny potencjał i powinniśmy pokazywać go z jak najlepszej strony, a uzupełniony o te wszystkie inwestycje, o których powiedziałam, wydaje mi się, że naprawdę może stać się bardzo silnym turystycznie regionem. Także dziękuję bardzo, a jeszcze chciałam e, tylko zadeklarować, bo w ostatnich dniach e, pan premier Morawiecki i pan prezes Kaczyński e, złożyli taką deklarację, co w ciągu stu pierwszych dni zostanie przygotowanych w ramach w ramach rządów Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli Prawu i Sprawiedliwości uda się wygrać wybory. Ja też chciałam zadeklarować, że w ciągu, jeżeli zostanę posłem, jeżeli mieszkańcy Włocławka, mieszkańcy naszego regionu mi zaufają i powierzą mi ten mandat, to też w ciągu stu pierwszych dni przygotuję kompleksowy plan rozwoju turystycznego dla naszego regionu, który też zaprezentuję mieszkańców, mieszkańcom, który, co do którego rozpoczniemy konsultacje i mam nadzieję, że spotka się on z pozytywnym odbiorem i że wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom osób, którym zależy na tym, żeby nasz region turystycznie promować. Dziękuję bardzo.